Słoneczniki, 10 ciekawostek. Słoneczniki to jedne z tych roślin, które bardzo mocno łączymy z latem, ze słońcem, z wakacjami, z ciepłem. Dlatego teraz, na początku sierpnia, warto o nich porozmawiać. I zacznijmy od pierwszej ciekawostki i od tego, że te rośliny pochodzą z Ameryki Północnej. Tereny dzisiejszej Kanady, Stanów Zjednoczonych, Meksyku to tereny, gdzie występowały słoneczniki pierwotnie i dopiero w XVI-XVII wieku trafiły do Europy, ale trafiły też do wielu innych miejsc na świecie, właściwie wszędzie, poza strefą, gdzie panuje klimat równikowy, w pobliżu równika, no może poza Andami, te słoneczniki możemy dzisiaj spotkać. I ich jest kilkadziesiąt gatunków. Wiele gatunków ma jeszcze wiele odmian, które powstały między innymi, czy też głównie dzięki nam. W Polsce zdziczało, czy też udomowiło się 3-4 gatunki, a ten najważniejszy, z którymi oczywiście kojarzymy wszystkie słoneczniki, czyli słonecznik zwyczajny, jest u nas uprawiany w bardzo szerokiej skali. Ale jeszcze raz, Ameryka Północna, zarośla, prerie, lasy Ameryki Północnej, do tego kilkadziesiąt gatunków, które potrafią dosyć mocno różnić się, jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o to, co możemy z nich pozyskać. O tym warto pamiętać. I tak, chociaż możemy kojarzyć słoneczniki z takim zwykłym, sielskim, polskim krajobrazem, to jednak dopiero od kilkuset lat. Może przejdźmy do drugiej ciekawostki. Oczywiście tutaj mówimy o owocach, o nasionach słoneczników, głównie słoneczników zwyczajnych. I tutaj są one niełupkami, czyli są to nasionka luźno otoczone przez zdrewniałą owocnię. Czyli mówimy oczywiście o nasionach, które musimy wyłuskać z tej owocni, z tej łupinki, żeby można było je zjeść. I w przypadku odmian gatunków, które mają, a raczej odmian słonecznika zwyczajnego, który ma nam dać jak największe te nasionka, mogą one mieć nawet 15 mm długości. O tyle te odmiany dzikie, gatunki dzikie mają te nasionka o wiele mniejsze, 3-4 mm. Tutaj pamiętajcie, że dla roślin jest to wielkość wystarczająca, żeby mogły powstać nowe słoneczniki, a w przypadku nas, no jednak my chcemy, żeby były one jak największe, ponieważ musimy pamiętać, że są to bardzo ważne rośliny oleiste. Tak, z tych nasionek możemy uzyskiwać oleje jadalne i oleje techniczne. Oleje jadalne to oczywiście olej słonecznikowy, ale nie tylko. Wiele innych rzeczy, w których możemy ten słonecznik wykorzystać. Jeśli chodzi o oleje techniczne, to tutaj możemy z nich na przykład produkować mydło, czy też lakiery. Tak, jeśli chodzi o słoneczniki, to nie tylko możemy zjadać nasionka, mieć olej słonecznikowy, ale również może to być wykorzystane bardzo szeroko. Trzecia ciekawostka dotyczy wysokości. I tutaj mówimy o tym, że w przypadku słonecznika zwyczajnego jest to od 1 do 3 metrów, ale inne gatunki słoneczników mogą mieć nawet 5 metrów, a widziałem również informację, że mogą te 5 metrów przekroczyć i zbliżyć się nawet do 7 metrów. No ale najczęściej się mówi, że do 5 metrów. Tylko że jeśli chodzi o te zdziczałe słoneczniki, to występują również słoneczniki, których wysokość to dosłownie 20 kilka centymetrów. Wszystko zależy od warunków, od gleby, od tego, jak ten słonecznik może się rozwinąć. Czwarta ciekawostka, czyli chyba powszechnie znany fakt, czyli kwiatostany, czy też koszyczki kwiatowe, w przypadku młodych tych koszyczków kwiatowych, one w czasie dnia odwracają się w stronę słońca. Później, kiedy pojawią się nasiona, kiedy już ta roślina jest na dalszym etapie rozwoju, no nie są w stanie tego oczywiście zrobić, ale i to słońce nie jest im aż tak bardzo potrzebne. Ale na początku, w przypadku niektórych słoneczników, ten kwiat zwracany jest w stronę słońca, żeby tych promieni słonecznych zebrać jak najwięcej. O tym warto pamiętać. Kolejna ciekawostka, już piąta. Pamiętajmy, że poza tymi słonecznikami zwyczajnymi, gdzie mamy nasiona, które są dla nas najważniejsze, mamy przecież też słonecznik bulwiasty, czyli topinambur, czyli roślina, która ma bulwy, jadalne bulwy, które po obróbce termicznej, ponieważ radzi się, żeby poddawać je obróbce termicznej, są czymś takim jak warzywo, jak ziemniaki. I tak, kiedy ten słonecznik bulwiasty trafił do Europy, to on często był właśnie wykorzystywany, żeby zjadać te bulwy, podziemne bulwy, ale też mogły one być stosowane jako pasza, tylko że został wyparty przez ziemniaki. Tak, można powiedzieć, że słoneczniki troszkę rywalizowały, no jeden z gatunków słoneczników troszkę rywalizował z ziemniakami, tylko że tą rywalizację przegrał. Ale ten słonecznik bulwiasty zdziczał u nas i nadal możemy go oczywiście uprawiać dla tych podziemnych bulw, które oczywiście no, mają dobry smak. To nie jest tak, że to jest niesmaczne. W odpowiedni sposób, jak się to przygotuje, to jest smaczne jak najbardziej. Ale pamiętajcie, że ten słonecznik bulwiasty stanowi na przykład zagrożenie dla naszych gatunków rodzimych i często jest uważany jako roślina inwazyjna, która w miejscach, gdzie zaczyna się rozprzestrzeniać, może eliminować te nasze rośliny rodzime. Tak żebyście o tym oczywiście pamiętali. Szósta ciekawostka to oczywiście kwiatostan. Kwiatostan, który jest bardzo ważny, jeśli chodzi o samą roślinę, jeśli chodzi o to, Co później z niego uzyskamy, a raczej ile tych nasionek uzyskamy, ale też pięknie wygląda. I tutaj oczywiście taki kwiatostan może mieć od kilku centymetrów do nawet kilkudziesięciu, ponad pół metra wielkości. I oczywiście przekłada się to na przykład w przypadku słoneczników zwyczajnych na dosyć dużą, no zdecydowanie większą ilość tych nasion. No weźmy 20-centymetrową średnicę, a 40-centymetrową średnicę, czy nawet większą, no to oczywiście przekłada się na zdecydowanie większą ilość nasion. I o ile słoneczniki w bardzo dobry sposób znoszą również wiatr, pamiętajcie, że ta łodyga jest bardzo twarda i słoneczniki raczej są odporne, uodpornione na wiatr, o tyle na przykład w przypadku słoneczników, które mają te koszyki, te nasiona już bardzo mocno rozwinięte i są one duże, to niekiedy trzeba je podpierać, żeby mogły dojrzeć, żeby mogły być przez nas zebrane, a nie żeby te warunki, czyli na przykład silny wiatr połączony na przykład z miękką, czy też mocno zmiękczoną poprzez deszcze wodą, żeby nie doszło do jego przewrócenia się. No ale chyba każdy z nas, jeśli nie, to kiedyś spróbujcie, na przykład kiedy będziecie kupować całe takie taki cały okrągły słonecznik, podnieść to. One potrafią sporo ważyć. I kiedy o kwiatostanach, to może przejdźmy do siódmej ciekawostki, czyli do tego, że te nasiona to nie zawsze coś najważniejszego, ponieważ słoneczniki coraz częściej, często od dawna, od lat, są wykorzystywane jako roślina ozdobna. I w przypadku odmian gatunków ozdobnych, tutaj mówimy o tym, że te słoneczniki, te kwiaty potrafią się utrzymywać przez bardzo długi czas, świetnie wyglądają, doskonale wyglądają w naszych ogrodach, czy też w innych miejscach, gdzie chcemy, żeby rosły. Do tego świetnie komponują się na przykład w bukietach. Tak, słonecznik to nie tylko te nasionka, które możemy łuskać, zjadać, olej roślinny, czy też zielone części tych roślin, które możemy przeznaczyć na kiszonkę, czy też bulwy w przypadku słonecznika bulwiastego, który może pójść na paszę, czy też jako dla nas jest forma warzywa, ale też wygląd. Słoneczniki doskonale wyglądają i wykorzystujemy to od dawna, ponieważ te kwiaty naprawdę świetnie wyglądają, bardzo fajnie nam się kojarzą właśnie z latem, z taką pogodą. Było słońce, pojawiły się chmury, kiedy zacząłem mówić o słonecznikach. No, tak to niekiedy bywa. Ale jeszcze raz, to coraz częściej, a raczej od lat spotykana roślina ozdobna. Słoneczniki naprawdę bardzo ładnie wyglądają. A jeśli chodzi o nasiona, to oczywiście w przypadku tych, których nie zdążymy zebrać, albo te, które po prostu nie są dla nas przeznaczone na nasiona, to oczywiście te nasionka są bardzo ważne dla wielu zwierząt.
W tym na przykład dla ptaków, które je bardzo chętnie zjadają. I te kwiaty mogą kwitnąć od lipca do października i pamiętajcie, że to roślina miododajna. Z nektaru, ze słoneczników pszczoły mogą stworzyć, wyprodukować, nie stworzyć, tylko wyprodukować miód słonecznikowy o bardzo takim bardzo łagodnym, takim fajnym smaku. On troszkę różni się od innych miodów, jest o wiele łagodniejszy, taki spokojniejszy, nie wiem jak to nazwać. No inny ten smak jest, bardzo, bardzo fajny, tak żebyście wiedzieli, że miód słonecznikowy, chociaż nie tak często spotykany jak inne typy, rodzaje miodów, to jest bardzo, bardzo fajny. A jeśli chodzi o same nasiona, to one też są bardzo pozytywnie na nas wpływające. Mamy tutaj witaminy E, witaminy z grupy B, magnez, wapń, kwas linolowy i inne składniki, które mogą wpływać na nas w pozytywny sposób. Tutaj pamiętajcie, że oczywiście słonecznik w bardzo fajny sposób komponuje się na przykład, kiedy dodamy go do wypieków, do jakiejś sałatki czy do innej rzeczy, to znaczy nasiona tych słoneczników, no ale od tego mam inny, odrębny kanał, gdzie właśnie mówię o takich rzeczach, więc tutaj może to pomińmy, tylko zostawię Was z tym, że jest to roślina miododajna oraz te nasiona naprawdę mają fajny skład. Dziewiąta, przedostatnia ciekawostka i może powiedzmy tutaj, że my, w znaczeniu ludzie, uprawiamy słoneczniki od przynajmniej 3000 lat. Tak, Indianie, którzy zamieszkiwali, ludzie, którzy zamieszkiwali Amerykę Północną, bardzo szybko docenili słoneczniki, bardzo szybko nauczyli się je uprawiać, ponieważ wiemy, że uprawa zwiększa plon, zwiększa możliwość pozyskania większej ilości nasion, czy też bulw, no co przełożyło się oczywiście na powstanie naszej cywilizacji, gdybyśmy nie stali się zwierzęciem osiadłym i nie rozwinęlibyśmy upraw, no to by mogło wyglądać to zupełnie inaczej i dalej byśmy ganiali za jakimiś zwierzętami, bizonami, żubrami, czy też niedźwiedzie i wilki ganiałyby za nami, a nie moglibyśmy siedzieć, stać przed telefonem i statywem i mówić o słoneczniku. Ale 3000 lat temu, 1000 lat przed naszą erą, już na pewno uprawiano słoneczniki. Czy też uprawiano słoneczniki raczej, bo to różne gatunki. Tak, żeby pozyskiwać z nich właśnie nasiona, bulwy, żeby później można było to po prostu zjadać. I jeszcze taka dodatkowa ciekawostka do tej dziewiątej ciekawostki. Słoneczniki uważa się za rośliny, które potrafią oczyszczać glebę z tych niebezpiecznych substancji, z toksyn. I one były sadzone w regionach, gdzie na przykład doszło do jakiegoś opadu radioaktywnego, czyli na przykład w okolicy Czarnobyla, tak żeby ta gleba mogła zostać oczyszczona. No nie w takiej bezpośredniej okolicy, ale wiecie o co chodzi. Uważa się, że ta roślina potrafi no, te niekorzystne dla nas substancje znajdujące się w glebie pobierać. Oczywiście później magazynuje je w swoich częściach, więc wtedy wykorzystanie takich słoneczników do zjadania ich no raczej nie powinno mieć miejsca. I dziesiąta ciekawostka, mogą być jednoroczne, czyli ten nasz słonecznik zwyczajny, kiedy to z tych nasionek wiosną zasianych przez nas, czy też w sposób naturalny się zasianych rozwija się nowa roślina i co roku się to powtarza, ale są też słoneczniki, które są bylinami. No, mówiliśmy już o słoneczniku bulwiastym, czyli te części tych roślin znajdujące się w ziemi pozwalają z roku na rok rosnąć tej roślinie od nowa. Są w stanie przetrwać ten okres zimy, tych niesprzyjających warunków właśnie pod ziemią, czyli po prostu byliny. Ale o różnicach pomiędzy roślinami jednorocznymi, bylinami i innymi może kiedyś porozmawiamy, kiedy ten kanał, kiedy będzie więcej czasu, o może tak powiedzmy, ponieważ dużo rzeczy jest do powiedzenia, a mało czasu do kręcenia i publikowania. Więc tyle. Bardzo ciekawa roślina, która świetnie smakuje, która świetnie wygląda, która stała się takim, można by powiedzieć, nieodłącznym elementem naszego krajobrazu. Przynajmniej w miejscach, gdzie często przebywam, te słoneczniki się pojawiają. I oczywiście tutaj może ominąłem fakt, że słonecznik od słońca, czyli podobny jest do słońca i dodatkowo jeszcze ku temu słońcu te młode koszyczki kwiatowe się zwracają. No ale o tym chyba wiemy. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na inne materiały o roślinach, o zwierzętach, o ptakach, o owadach, o tym wszystkim, co nas otacza. Dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, polecacie, że dzielicie tą pasję ze mną i mam nadzieję, że w przyszłości tych materiałów będzie może nawet więcej. Ale co za dużo, to też może więcej niż 3 to będzie za dużo. Zobaczymy. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Jeśli wiecie coś więcej o słonecznikach, oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Zapraszam na inne materiały, tak jak powiedziałem, nie tylko o roślinach, <laughs> nie tylko o słonecznikach. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.